Cześć wszystkim. Dziś piątek, dzień wolny sobie wziąłem. Plany ambitne. Więc tutaj już sobie dołość zrobiłem. Powiem wam, że niby młotek dwa kilo, ale tak sobie powbijać, powbijać, ręka, powiem, boli. Chcę wszystkie paliki powbijać, mam nadzieję, że palików mi wystarczy na wszystko. Jeszcze trochę ich mam, część już porozkładałem. No jak powbijam, to oczywiście to też plan, żeby tutaj to wszystko pozamykać deskami. W międzyczasie tutaj powbijałem trochę tych palików jeszcze. Kręcę tutaj deseczki, tak jak ostatnio. Przyniosłem sobie deskę też, taką tutaj na odległość wysoką taką. Jest oczko, tu nie dotyka. Jest, jest. No dobra, i tak to działam. Dalej w kolejnym dniu.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Cześć w kolejnym dniu. Piękna pogoda słoneczna. Dziś sobota. Szalowanie, kończenie szalowania dzisiaj. Kończenie w sensie całego zewnętrznego tutaj tego wodu, bo tutaj mi palików zabraknie na tą oś i na tamtą. Znaczy tam kilka jest powbijanych, ale na całość mi nie wystarczy, także dzisiaj się tym nie będę zajmował już. Tu ładnie, w oczku pięknie. Tu tak samo. Ładnie. No i tutaj. Tu zostawiam sobie dwa i pół centymetra deskę na, na deskę dochodzącą. Także słuchajcie, no zrobione jest ogólnie. A przejdę szybko, pokażę mniej więcej jak to wygląda. Tu oczywiście jeszcze gdzieniegdzie nie są połączone deski na łączeniach, więc trochę są takie nierówne, ale do dzisiaj też myślę, że będę się tym zajmował. Tu będzie stopa. Tu lecimy dalej. Tu niewiele powiem wam, że będę wybierał ziemi chyba. No, jeszcze deski jakieś do może dołożę. E, tu będzie dalej. Tu kolejna stopa. Tu lecimy dalej. Zobacz jak ładnie, fajnie wyszło. Równiutko. I tak prawie każdy narożnik mamy. Tu jeszcze jakaś mała wstawka będzie. Także tak dalej. Idziemy. Tu będzie kolejna stopa. Idziemy dalej. Tu sobie też miejsce zostawiłem na docięcie już deski pod wymiar, pod gotową stopę, tak żeby też nie, nie bawić się potem w docinanie. Tu idziemy dalej. No i tu wracamy do punktu wyjścia. Stopa jeszcze będzie tutaj jedna. Tam.
I tyle. No, zacząłem robić stopy pod słupy. Powiem wam, że jest taka rzeźba, jest takie bawienie się. No ale ogólnie takie coś zrobiłem. Tutaj już próbnie tak wykopałem też głębokość dołu. A niedużo w sumie pół szpadla. Tutaj będę dokładał jeszcze po jednej desce na pewno. Tam po rogach tak samo, z tej strony też. To jest za płytko, ale tak jak mówię, na razie sobie zrobiłem zarys. Potem dokręcę jakieś tam deseczki z tyłu. Także to zrobiłem. No powiem wam, że od nowa trzeba było osie przenosić, wymiary. Powiem wam, że najlepiej by było w ten sposób robić, że robić wszędzie ciągłość. Tutaj te boki wszędzie robić, yy, lecieć po całości, nie bawić się w żadne jakieś tam przerwy, nie przerwy. Potem przenieść z osi, jeżeli nie mamy wykopie, no to tutaj z ław sobie poprzenosić osie na, na te deski, o tutaj jakby były. No i odtąd już potem najpierw sobie poskręcałem takie litery C. Dwa zestawy takie zrobiłem. No i później, później, później już osie sobie przeniosłem tutaj z tych desek. Przyniosłem sobie oś na tą stronę i na tą stronę i od tej strony tu do czoła sobie jeszcze kreski są namalowane. Zlicowałem sobie elegancko. Kąty kątomierzem sobie tutaj zachowałem, żeby, żeby było prosto. Oczywiście się pomyliłem. Musiałem odkręcać, bo tu zamiast dwadzieścia siedem i pół yy, zrobiłem trzydzieści. Nie wziąłem pod, poprawki na grubość deski. Także jak zwykle. No ale to mówię, amator jak buduje, to wszystkiego gdzieś tam nie o wszystkim nie pomyśli i, i, i musi robić dwa razy. No patrzcie tam, nie wiem, pewnie widać czy nie widać, ale na lotni lata. No dobra. To tutaj to zrobiłem. No i teraz zacząłem robić drugą stopę, jako że tutaj już jest w tej samej osi. Zacząłem robić drugą stopę, ale tutaj powiem wam, że to już jest totalna rzeźba z mojej strony. Ponieważ, jak widzicie, zobaczcie. <laughs> Ławicę sobie zrobiłem. Za mało sobie odsunąłem od, od tutaj zewnętrznych tych krawędzi.
No i wyszło mi tak, że ławicę w tej chwili mam w środku. Tylko że oczywiście znowu ten sam błąd popełniłem, zamiast trzydzieści. Znaczy tutaj dobrze dorobiłem, ale tam się znowu pomyliłem. No nieważne, w każdym razie muszę tą deskę wymienić na z dwadzieścia siedem i pół na trzydzieści. I tą samą deskę, którą sobie przykręciłem wcześniej, przygotowałem też z dwadzieścia siedem i pół na trzydzieści muszę wymienić. Tutaj mam przygotowane deskę, także zaraz będę ciął.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Słuchajcie, jest to poskręcane. Tu jest to. Jest.
Tak, tutaj można powiedzieć, że jest. Tu mierzymy do czoła. Jest trzydzieści. Tu jest trzydzieści jeden. Tu łapiemy za to jest trzydzieści. No i tu musimy też ustalić na trzydzieści. No jest na trzydzieści, dobra. I teraz ogólnie musimy to wziąć. Tylko złapać poziom tego i przykręcić. Koniec na dzisiaj. Jest godzina piąta. No powiem wam, że kurczę, cały czas jest problem mam z tymi wymiarami tych desek, grubości, czy tu brać, liczyć grubość deski, czy nie liczyć grubości. I powiem wam, że ogólnie w końcu się udało to zrobić. Jedynie co to jeszcze muszę tylko tutaj z tyłu e, jakiś patent zrobić na, tak jak tutaj na przykład, e, żeby ta deska, no żeby to się gdzieś tam nie ruszało, nie przesuwało. Ale to myślę, że tutaj jeszcze wbiję dwa paliki takie i to docisnę z tej strony. Tak samo zrobię tam, nie na jednym paliku, bo na jednym to no, będzie za słabo. Także ogólnie wymiary są złapane. W środku ławice te na pewno będę musiał je wywalić. Hmm, ale to jeszcze chwilę, jeszcze sobie to jeszcze raz sprawdzę, skoryguję, tak żeby było na gotowo. Także tu podocinam te deski, powycinam ładnie i będzie kształt już zrobiony. Także tak, na dzisiaj to tyle. No schodzi się trochę z tymi, z tymi, z tymi stopami, z wymiarami i tak dalej, bo to mówię, chodzenie, szukanie desek odpowiednich, docinanie, a jeszcze się cały czas gdzieś tam nie te wymiary łapię, nie doliczam grubości deski albo przeliczam deskę i tak to wychodzi cały czas.